Hej wszystkim, z tej strony Wojtek i wiem, że nie ma się czym chwalić, ale jeszcze przed jesienią zeszłego roku Kwiat Jabłoni wydawał mi się tak hipsterską nazwą zespołu, że z góry zakładałem, że nie ma sensu sprawdzać ich muzyki, bo i tak raczej nie przypadłaby mi ona do gustu. Co z perspektywy czasu oceniam jako jeden z większych muzycznych błędów w moim życiu w ogóle. Kiedy jednak latem zeszłego roku zakochałem się w płycie Młodość Ralpha Kamińskiego, o której opowiadam w mojej poprzedniej recenzji, to jakimś cudem przez przypadek wpadłem na singiel Wody mi daj Kwiatu Jabłoni, który w jakiejś specjalnej wersji na żywo został nagrany z gościnnym udziałem właśnie Ralpha, także uznałem, że być może to znak, być może to moment, żeby się w końcu złamać i posłuchać twórczości Kwiatu Jabłoni, bo jeżeli Ralph się z nimi zadaje i nagrywa jakieś gościnne występy, to znaczy, że naprawdę może to być coś pięknego. Pamiętam, że włączałem tamten występ z naprawdę dużym dystansem do tego, co mogę usłyszeć, ale bardzo szybko opuściłem gardę i dałem się oczarować pięknej aranżacji, ciekawym tekstom, a przede wszystkim wokalom Kasi i Jacka, które są niesamowicie spokojne, a dodatkowo mają oni bardzo specyficzny sposób artykulacji słów, przez co brzmią one wyraźnie i w pewnym sensie dość staromodnie, co od razu przykuło moją uwagę i uznałem, że czas najwyższy <laughs> zrobić sobie przerwę od Ralpha i posłuchać w końcu muzyki Kwiatu Jabłoni. Wydany w zeszłym roku album Mogło Być Nic od razu zaciekawił mnie okładką, w sensie bardzo spodobała mi się scenografia w stylu retro i kostiumy, w których występują tutaj Kasia i Jacek, a dodatkowo zaintrygował mnie ten motyw morza plastiku, który dostajemy na zdjęciu, bo ze szczątkowego researchu, który zrobiłem sobie przed pierwszym przesłuchaniem tej płyty, wynikało, że na albumie znalazły się teksty zaangażowane politycznie i środowiskowo, co było ciekawym pomysłem, który wyszedł bardzo różnie ostatecznie, ale o tym za chwilę, bo pierwsza część tracklisty jest naprawdę genialna. Pamiętam dokładnie, w jakim szoku byłem po pierwszym odsłuchaniu otwierającego płytę kawałka Buka, bo to, jak pięknie zaaranżowana jest ta piosenka, to jest naprawdę kosmos, w sensie ten numer to jest definicja spokojnego, leniwego, zimowego wieczoru, kiedy jest niedziela, jest siedemnasta, jest już ciemno za oknem, a my jesteśmy leniwi, zmęczeni, nic nam się nie chce, więc leżymy sobie na kanapie, a z drugiego końca pokoju tak spokojnie i cichutko przygrywa nam właśnie pianino i mandolina.
Wiem, że nie ma nic gorszego niż Buka. Mówi, że wróci, ale nie wiesz kiedy.
Jeśli chodzi o piosenkę tytułową, to uwielbiam, jak użyto tutaj gitary i jak dobrze brzmi mandolina, która niby tylko przygrywa w tle, ale jednocześnie stanowi bardzo ważny punkt całej produkcji i generalnie to takie głośniejsze brzmienie z pogranicza country i rocka wyszło im tutaj naprawdę idealnie. Kocham też oczywiście tekst napisany przez Jacka, który stanowi pochwałę codzienności z całą jej nudą i szarością. Szczególnie uwielbiam bridge, który bardzo dosadnie wypomina nam, że czasem bardziej wolimy szukać dziury w całym, niż docenić to, że w sumie przecież wszystko jest okej. Nie ma fajerwerków, ale też nie ma tragedii i za to też trzeba być wdzięcznym, bo nikt nie wie, co czeka nas za zakrętem, niezależnie czy ten zakręt będzie za miesiąc, za siedem lat, czy już jutro. I z tego rockowego brzmienia wracamy w klimaty folkowe na piosence Drogi Proste i po pierwsze uwielbiam to, jak ta szybka, dynamiczna aranżacja idealnie łączy się z tekstem, który opowiada o pędzie, w jaki wielu z nas wpada, kiedy wchodzi w dorosłość, i generalnie uwielbiam ten zabieg, w którym podczas trwania piosenki dostajemy coraz więcej instrumentów i dołącza do nas coraz więcej głosów, przez co w ostatnich refrenach mamy wręcz eksplozję melodii i ogromny chór ludzi, którzy śpiewają o tym, jak ciężko jest być dorosłym w dzisiejszym świecie, przez co jakby i my czujemy się lepiej i możemy dołączyć do tego chóru, bo wiemy, że to nie my jesteśmy dziwni i sobie nie radzimy, tylko życie naprawdę każdemu z nas daje czasem po dupie.
Tylko raz powiedz tak, a zacznie się początek. Sam sobie dajesz znak, wybierasz drogi proste.
Przeskoczymy sobie teraz do piosenki Nie ma mnie, bo dla mnie to jest na pewno najpiękniejszy czy jeden z najlepszych momentów na całej płycie. Oczywiście głównie ze względu na tekst, który opowiada o tęsknocie i o relacji z kimś, kto jest dla nas tak ważny, że nie wyobrażamy sobie życia bez niego, ale właśnie powagę czy dramatyzm tego utworu oddaje to, jak jest on wykonany. Od wokali Kasi i Jacka, które są głośne, wyraźne i idealnie splatają się w dialog, po aranżację, która również jest ze sobą w rozmowie, w sensie od perkusji, po mandolinę, gitarę, tamburyn, to wszystko ze sobą tutaj rozmawia i opowiada nam swoją część tej historii, przez co ostatecznie całość ma bardzo piorunujący efekt, bo oddaje morał piosenki w dwustu procentach. Punktem kulminacyjnym, jeżeli chodzi o piękne teksty połączone z genialną aranżacją, jest dla mnie numer Kometa, który z jednej strony jest spokojną, folkową aranżacją, a z drugiej wokale Kasi i Jacka, które są dość radosne, bardzo ciekawie kamuflują fakt, że tak naprawdę tekstowo jest to jeden z takich mroczniejszych czy z bardziej ponurych momentów na płycie, chociaż z drugiej strony wydaje mi się właśnie, że ta piosenka ma za zadanie dać nam kopa motywacji, a nie nas zdołować. W sensie to jest piosenka, która jest jakby zderzeniem się ze starą prawdą o tym, że wszyscy kiedyś umrzemy i że tak naprawdę nasze życie jest tylko, wiecie, małym ziarnkiem po prostu piasku na przestrzeni całego wszechświata, czy jakby linii osi czasu, czy cokolwiek. Nie będę próbował mówić o tym tak ładnie, jak oni to robią w tej piosence, ale generalnie właśnie oni wyśpiewują, wyśpiewują tutaj taki morał według mnie, że właśnie to, że życie jest kruche, nie powinno być dla nas strachem czy powodem do paniki, tylko właśnie kopem motywacji do tego, żeby wykorzystywać czy wykorzystać czas, który dostaliśmy najlepiej jak potrafimy.
Trudno zrozumieć to, lecz takie życie już jest. Dziś jesteś, a jutro nie. To trochę dobrze i źle, trochę dobrze i źle.
Jak kometa.
Jesteśmy już w połowie tracklisty, także czas wrócić do wątku czy problemu, o którym wspomniałem na początku tej recenzji, czyli tego, jak wyszło czy nie wyszło Kasi i Jackowi wzięcie się za zbyt wiele zbyt poważnych tematów naraz. W sensie, o ile w pierwszej części tej płyty mamy ciekawe teksty i ciekawe morały, które z nich płyną, tak w drugiej zaczynam coraz bardziej, czy zacząłem coraz bardziej zauważać, jak bardzo wtórne są wszystkie morały, czy wszystkie metafory i jak bardzo czasem nic z tych tekstów tak naprawdę nie wynika. Pierwszy zgrzyt zauważyłem już przy okazji singla Byle Jak, który opowiada o bezradności jednostki wobec zmian klimatu i, tylko, i tego, że tylko systemowe zmiany i tylko globalne decyzje mogą nas jeszcze uratować, co jest oczywiście prawdą, ale z drugiej strony to jest, czy w sensie mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok i chyba wszyscy już o tym wiemy, czy ci z nas, którzy się tym interesują, już o tym raczej wiedzą, więc nie za bardzo rozumiałem, co nowego wnosi do życia taki, taki tekst. Na szczęście, i to będzie się powtarzało również przy kolejnych piosenkach ze słabszym tekstem, całość ratuje tutaj aranżacja, która jest naprawdę bardzo ciekawa. Uwielbiam tą skoczną, wesołą melodię i nawet nie denerwują mnie te proste, powtarzalne refreny, gdzie ja zwykle nie lubię piosenek zbudowanych w taki sposób. Tymczasem tutaj te powtarzalne refreny nadają um, całości takiej ciekawej dynamiki i naprawdę przyjemnie się tego słucha.
Jak mam obronić ziemię, gdy jak walczyć nie wiem i wszystko robię byle jak, byle jak, byle jak, byle jak.
Zaczniemy od zera i Maska to również bardzo dobre folkowe aranżacje, ale jeżeli chodzi o warstwę tekstową, to naprawdę daje się już tutaj odczuć ten efekt zmęczenia materiału i tego, że zaczyna się nam powtarzać sposób podawania treści, w sensie mamy problem społeczny, opiszmy go i podajmy rozwiązanie i idziemy dalej. Tak przez kilka kolejnych piosenek z rzędu i przynajmniej mnie zaczęło to naprawdę już razić. Być może dlatego, że po prostu nie da się napisać płyty czy dziesięciu tekstów, które będą tak samo poważne i które jednocześnie będą tak samo mocno wybrzmiewać i w pewnym, w pewnym momencie to zaczyna po prostu nas przytłaczać i zamiast to chwalić, zaczynamy się tym irytować. Bankiet to na przykład dla mnie bardzo oklepany tekst o tym, że wiele osób woli iść z prądem niż pod prąd i wiele osób woli stać w szeregu niż wyjść przed szereg i zrobić coś wyjątkowego, co później będzie można wspominać czy cokolwiek. Także tekstowo to jest naprawdę dość mdłe, ale aranżacyjnie to jest zaskakująco ciekawy moment, bo aranżacja na tej piosence momentami skręca wręcz w brzmienia takie tropikalne. Bardzo kojarzy mi się to z piosenką Shape of You Eda Sheerana, w sensie ze sposobem na aranżację piosenki i nie wiem, czy w sumie to jest dobre porównanie, ale myślę, że gdybyście przesłuchali te dwie piosenki jedna po drugiej, to złapalibyście, o co mi chodzi. Także mimo że tekstowo jest to dość przezroczyste, to produkcyjnie ta piosenka jest bardzo interesująca i ciekawa, a to dwuminutowe outro, które dostajemy w kawałku Wyjście z bankietu, w ogóle mi się nie dłuży i mogłoby trwać nawet pięć minut, bo wnosi powiew świeżości na ostatniej prostej tej płyty, dzięki czemu możemy się po prostu rozsiąść i delektować tym ciekawym połączeniem pianina, bębnów i mandoliny. I a propos kawałków, które jednocześnie zaskakują złym tekstem i ciekawą produkcją, przejdźmy do numeru Przezroczysty Świat i zacznijmy od minusów, bo ja naprawdę nie wiem, jakim cudem te same osoby, które ja jeszcze przed chwilą chwaliłem za napisanie przepięknych tekstów i porównań z pierwszej części tracklisty, kończą album piosenką o tym, że ola Boga, wszyscy teraz w tych FaceTime'ach siedzą i w komórkach, a kiedyś to się na żywo spotykali, łobo bobo, co to, co to się dzieje z tym światem. I od razu mówię, że to nie jest tak, że problem, który poruszają na tej piosence Kasia i Jacek, nie jest poważny, ale mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok i nawet dzieci w podstawówce myślę, że wiedzą, że wszyscy jesteśmy niezdrowo uzależnieni od telefonów i technologii i że jest to problem i uzależnienie, od którego ciężko się oderwać. Czemu więc piszemy o tym numer zamykający płytę i traktujemy to jako jakąś taką refleksję, która nie była jeszcze przez nikogo poruszana w świecie muzyki i kultury, w sensie to, to nie jest nic wyjątkowego. To, co jednak ratuje tę piosenkę od bycia jakąś taką dziwną muzyczną katastrofą, to jest bardzo ciekawa i nieszablonowa produkcja, w sensie kocham to połączenie elektroniki z mandoliną, kocham syntezatory, kocham to outro, które jest takim w ogóle instrumentalnym pokazem wirtuozerii. Naprawdę ta pomysłowość aranżacyjna ratuje ten album na jego ostatniej prostej.
Nic nas nie ziębi ani nic nas nie parzy przezroczysty świat, przezroczysty świat. Nie ma miłości ani nie ma rozpaczy.
Na szczęście nie kończymy tej płyty w złym tonie, bo o ile Przezroczysty Świat zamyka główną narrację płyty, to cały album kończy piosenka Idzie zima i dla mnie to jest top trzy tego albumu i ja muszę zrobić o tej piosence osobny monolog i segment, bo dla mnie to jest najbardziej wzruszający, dający nadzieję utwór, jaki ja słyszałem w życiu. Szczególnie po słabszych momentach z drugiej części płyty wczytanie się w ten tekst przypomina nam o talencie pisarskim, jaki mają Kasia i Jacek. Mamy tutaj prostą metaforę, która dzięki wokalom i produkcji nabiera atomowej mocy, jeśli chodzi o uderzenie nas w samo serce swoim ładunkiem emocjonalnym. Kocham ten folkowy i bardzo sielski klimat tej piosenki, to jak wyraźnie wyeksponowane są tutaj trąbki i tuba, jak to wszystko jest radosne mimo strachu przed tym, że nadciąga gorszy okres, czy coś złego, z czym trzeba będzie się siłować, ale co jednocześnie ostatecznie przeżyjemy i jeszcze dodatkowo, dodatkowo wyniesiemy z tego doświadczenia lekcję. Także podsumowując, już drugi album Kwiatu Jabłoni to nie jest płyta idealna, ale nawet te słabsze momenty nie są w stanie zakwestionować tego, że Kasia i Jacek mają naprawdę ogromny talent, którego nie należy pomijać i mimo że być może byłem w tej recenzji <laughs> dość krytyczny wobec tego projektu, to nadal uważam, że należy dać ich muzyce szansę, szczególnie że nie jest to muzyka mainstreamowa, więc może zginąć w tłumie, a ja chcę, żebyśmy ją właśnie wyciągnęli na powierzchnię i zachwycali się tym, czym można się na tej płycie na pewno zachwycać. Ja wracam zarówno do ich płyty debiutanckiej, jak i do Mogło Być Nic regularnie i nie pomijałem żadnego utworu czy żadnej piosenki podczas odsłuchu, także mam tylko nadzieję, że przy swoim kolejnym projekcie będą oni w stanie może przetasować te poważniejsze teksty z luźniejszymi singlami o niczym, tak żeby po prostu nie doszło po raz kolejny do takiego efektu zmęczenia materiału w połowie tracklisty. Ale ostatecznie to wszystko tylko moje opinie, moje wrażenia i moja recenzja przede wszystkim, a wiem, że Kwiat Jabłoni ma dość szerokie grono fanów w internecie i nie tylko, także dajcie znać, co wy sądzicie o tej płycie, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba, jakie jest wasze top trzy, czy zgadzacie się z moją krytyką, czy nie bardzo, co jest waszym ulubionym momentem na albumie, co jest najmniej ulubionym, czy może wy zwróciliście uwagę na coś, co ja pominąłem. Zapraszam do szerokiej dyskusji, kulturalnej dyskusji w komentarzach. Ja tymczasem dziękuję już za waszą uwagę i obejrzenie tego filmiku do końca. Jeżeli wam się podobał, to zapraszam do zostawienia łapki w górę, zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi materiałami, a poza tym zapraszam do słuchania dobrej polskiej muzyki folk i nie tylko. Widzimy się następnym razem. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego wszystkiego. Narka!